Dla zaspokojenia waszych oczu w tle będą leciały jakieś przypadkowe jazdy na rowerach z chłopakami, a tymczasem dzień dobry, w dniu dzisiejszym zrobimy sobie podsumowanie tego, co w roku minionym 2021 działo się na tymże Unbroken Reed kanale na YouTubie dotyczącym no teraz głównie serwisu rowerowego i serwisu amortyzacji. Jest to podsumowanie, które ja sam z chęcią z innego kanału usłyszałbym, dlatego robię to dla was, bo byłbym ciekaw, ile, czego, jak, więc lecimy na początku z liczbami, potem troszkę opowiemy sobie o tym, jakie są plany na przyszłość i co zamierzamy i na samym końcu parę słów ode mnie, co ja o tym wszystkim uważam. Lecimy z ciekawymi rzeczami. 106 materiałów w formie krótkich wideo, krótkich lub czasem dłuższych, nie licząc live'ów, bo z nimi 111. Średni czas to 14 minut 57 sekund i znów nie wliczając live'ów, bo one windują tą średnią ponad 20 minut, ale dla reszty statystyk, które tutaj będę podawał, nie będziemy tych live'ów, które troszkę przekłamują, dawać. Daje nam to wszystko 26 godzin 25 minut 11 sekund materiału, który żeby oglądnąć w jednym ciągu, nawet na dwukrotnym przyspieszeniu, no musielibyśmy do tego przysiąść na 13 godzin, więc wyszło tego całkiem sporo. Sam byłem zdziwiony, jak to podsumowałem. Moje materiały zostały wyświetlone 636 tysięcy razy, co daje nam łącznie prawie 60 tysięcy godzin oglądania bez przerwy, bez 0,4. Jest to 3 576 tysięcy minut, co dla jednej osoby oznacza 2483 dni, czyli prawie 7 lat oglądania bez przerwy. W tym czasie przybyło mi 6370 subskrybentów, przybyło ich więcej, tam ponad 7000, ale utrata tych subskrybentów wynosiła 1160, co jakoś mnie szczególnie nie dziwi, dlatego że robię content dość specyficzny. Jeśli ktoś chciał zobaczyć jednego Amora i zasubskrybował, bo pomyślał, że o ciekawe, a potem co tydzień dostaje Amora na karcie na YouTubie, to go to nie interesuje i się ze mną żegna, co rozumiem i szanuję. Szacunkowe przychody z tego kanału to niewiele ponad 3000 zł. Przychody z reklam, bo w zasadzie jeszcze dodatkowym przychodem, który miałem, to jeszcze został ze mną ten składaczek elektryczny Fido, którego sobie kiedyś przerobimy. A, to będzie gdzieś w przyszłości, więc czekajcie, bo ja już tam założyłem takiego Amora. Oj, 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 no pozakładałem tam ciekawych rzeczy, także oglądajcie, to będzie w przyszłości. Ale co do tych przychodów. Biorąc pod uwagę, że na film poświęcałem około 7 godzin. Niektórzy mogą powiedzieć, ej, ale miałeś takie filmy po 2 minuty, ty uważasz, że tam poświęciłeś 7 godzin? Przypominam, to jest średnia. Były owszem takie filmy, które wymagały na nagranie, zmontowanie, zrobienie miniatury, opisu, wrzucenie no powiedzmy do 2 godzin, nie więcej, były takie filmy. No ale są też takie filmy jak Shimano, są takie filmy jak Sprzęgło i są różne inne filmy o amortyzacji, które na zmontowanie i w ogóle całą obróbkę razem z nagraniem, wrzuceniem i miniaturą, no zajmowały 10 godzin, więc tak jak mówię, to jest średnia. Daje nam to przy tych zarobkach i takim średnim czasie no około 4 zł na godzinę. Zawsze mógłbym dopłacać... A nie, hola, hola, moment. Wydałem na komputer i kamery, no sprzęt jakiegoś gimbala, bo chciałem dostarczyć wam w miarę akceptowalną jakość jakieś 13 tysięcy. Więc daje nam to finalnie minus 12,50 na godzinę. I powiem wam szczerze, że mi to nawet jakoś szczególnie nie przeszkadza, bo liczyłem, że będzie gorzej, także dla mnie to jest dobra informacja. Moje takie lightowe podejście do tego wynika z jednej prostej sprawy. Zawsze przecież mógłbym mieć hobby, nie wiem, terenówkami chcieć jeździć i dokładać do tego naście tysięcy, więc teraz dołożyłem naście tysięcy raz i tylko jedną kamerę prawie wykończyłem, więc jak mi komputer nie padnie, to jeszcze ten próg opłacalności jest w miarę. Zatem stopę zwrotu w roku mamy jakieś 20 parę procent. No, akceptowalnie. Jak nie wykorkuję do 3 lat, to wyjdę na zero. Lecimy dalej z ciekawymi liczbami. 24 kraje poza Polską to są miejsca, w których gdzieś tam moje materiały się pojawiły, co jest bardzo miłe, ale nie oszukujmy się, głównie Niemcy, Wielka Brytania, Holandia, tam moje materiały wyświetlały się w tysiącach. No, domyślam się, że nasze Polonie tam po prostu sobie klikały, co jest bardzo miłe. A głównym moim odbiorcą jest mężczyzna w wieku między 35 a 44 lata, więc siemano tatuśki. Kobiet jest mało, niestety tylko 3,4%, co jest przecież logiczne, bo no taki content. I ja się zastanawiałem, co z tą jakością, bo nie wiedziałem, czy inwestować w lepsze kamery, a może nagrywać to w 4K i poświęcać więcej czasu na montaż, wrzucanie i tak dalej. Ale z drugiej strony widzę, że ponad 50, a właściwie prawie równo 50% odbiorców, bo tam 50,2 ogląda moje materiały na telefonach. I teraz jest kwestia taka, że mi się wydaje, że to jest jakoś wystarczająca, bo na telefonie w Full HD to wygląda w miarę przyzwoicie. Dla tych osób, które oglądają na komputerach, telewizorach, dajcie znać, czy jest to akceptowalne i dzięki temu macie trochę więcej materiału, czy mniej materiału, a trochę lepszej jakości.
Tutaj już zdam się na Was i ostatnią liczbą, która mnie jakoś tam interesuje, to 2911 odtworzeń z tłumaczeniem, które gdzieś tam na początku materiałów robiłem, ale na Boga jak długo to zajmuje. Same tłumaczenia zajęły mi kilkadziesiąt godzin, bo dla osób, które nie wiedzą, to żeby zrobić tłumaczenie materiału z języka polskiego, to musicie najpierw wrzucić napisy w języku polskim, potem dopiero przetłumaczyć je na przykładowo angielski. O matko, ile to zajmuje. To jest no niewykonalne dla jednej osoby. Ja zrobiłem chyba tylko 10 czy 11 filmów przetłumaczonych i no więcej nie zrobię. To jest taka ilość czasu, że można byłoby się nóżkami nakryć. Więc tyle z jakichś ciekawszych liczb. Zróbmy sobie tak, że jeśli macie jakiekolwiek pytania, to dawajcie je w komentarzach tutaj. I w ogóle zrobimy jakiegoś znowu Q&A live'a. O live'ach za chwilkę. Lecimy teraz z planami na przyszłość. Przede wszystkim powiedzmy sobie szczerze, kanał Unbroken Reed już poleciał tak mocno w serwis i w rowery, że chyba musi taki zostać. Ja z założenia chciałem, żeby to były po prostu moje rzeczy jakieś, jakie chcę, ale tak dużo weszło tego serwisu, że on chyba już musi zostać serwisowy, zostanie tak jak jest. Pojawi się drugi kanał, na który będę wrzucał rzeczy, które bardziej mnie interesują. Bardziej mnie interesują na takiej zasadzie, że zrobimy z tego taki poligon doświadczalny, na którym będę robił rzeczy, które mi bardziej kojarzą się z relaksem, bo jak widzicie przy materiałach i przy kanale Unbroken Reed poświęciłem parę tysięcy godzin w ciągu roku i jest to dość męczące. Owszem, cieszy mnie to, ale jest to w dalszym ciągu męczące, więc potrzebuję troszkę tutaj wyluzować, a będę robił sobie inne rzeczy. Mnie przede wszystkim odprężają góry, więc możecie się spodziewać, że będzie tam sporo o górach. Poza tym mam tam parę innych pomysłów, które chciałbym sobie porobić, więc będziecie mogli rzucić na to okiem. Na kanale Unbroken Reed, poza tym, że na razie muszę poogarniać opisy, spisy treści, jakieś takie rzeczy, które gdzieś tam jeszcze się nawarstwiły, wrócimy do jakiejś tam formy live'ów. Niestety robienie live'ów w tej formie, co było, czyli ja zabieram chłopaków, jedziemy, nagrywamy, ja ich rozwożę, no nie wróci z prostego względu, no bo ja zmieniłem miejsce zamieszkania i to po prostu by sprawiło, że musiałbym zrezygnować całkowicie ze snu już wtedy, no a tego wolałbym uniknąć. Muszę sobie najpierw przeprowadzić testy, kupić prawdopodobnie jakiegoś laptopa, który byłby w stanie pociągnąć transmisję na serwisie, ale to się jeszcze okaże, może jakoś inaczej to rozwiążę. I tylko pod warunkiem, że będę w stanie robić live'y prosto z sklepu serwisu, to tylko wtedy one ruszą regularnie, bo tak to inaczej fizycznie nie jestem w stanie tego zrobić, ale Jeśli nie ruszą te serwisowe, na co jest duża szansa, bo po prostu już szkoda mi pieniędzy znowu na jakiś mocny laptop, to będę robił raz na pewnie 2-3 tygodnie live'a samodzielnie od siebie z domu i będziemy robić to w piątkowy, sobotni albo niedzielny wieczór. Odpuścicie sobie wtedy pytania w stylu ile oleju do TTX-a 22. No nie będziecie takich rzeczy robić, bo po prostu nie mam na to siły, ale będziemy sobie rozmawiać, snuć na temat rowerówki, tak klasycznie powiedzmy przy browarze. Jak już znacie podsumowanie i znacie też plany, no to mogę dopuścić się mojego subiektywnego komentarza na temat tego kanału i jak to wygląda. Jestem zaskoczony tym, jak pozytywny odbiór to ma i bardzo się cieszę. Jednak z drugiej strony wiele osób spośród Was popada w jakiś taki hura optymizm, że co ja to nie wiem, wiem wszystko, na pewno wszystko ogarnę. Bez przesady jestem jakimś tam podrzędnym mechanikiem, który coś tam ogarnia, ale znowu no nie jestem jakimś guru serwisowym. Przede mną jeszcze lata szkoleń i tak dalej i nauki. Bardzo cieszy mnie to, że wy się uczycie i ja mogę się uczyć od was, więc bardzo, bardzo zachęcam do komentowania, jeśli macie jakieś uwagi. Ja głównie po to to nagrywam, żeby się od was też uczyć. Komentujcie nawet jakieś rzeczy, które tak 50 na 50 wam się wydają. Rozważymy to sobie i o tym pogadamy. Bardzo się cieszę ze wszystkich komentarzy, więc śmiało. Ja zakładałem, że do sierpnia będzie 1000 subskrybentów, więc mamy jakoś pięciokrotność tego. To też bardzo mnie cieszy. Jeśli chodzi o zarobki, powiem wam tak, no ja wychodziłem z założenia, że mógłbym mieć hobby, do którego bym dokładał, więc takie, z którego wyciągam chociaż parę złotych, a i tak dokładam to zawsze coś. Z takich najmniej przyjemnych rzeczy, w sumie Brighton był nawet śmieszny. W zasadzie w komentarzach nie ma tragedii, jak mnie krytykujecie, to zazwyczaj podstawnie, więc po prostu z pokorą przyjmuję uwagi. U mnie prywatnie się dużo pozmieniało, bo teraz mam żonę, mam trochę więcej obowiązków, zmieniłem miejsce zamieszkania, więc trochę czasy na dojazd do pracy więcej zajmują. No będę miał po prostu mniej czasu, ale myślę, że jakoś tymi live'ami to wypośrodkujemy. Na chwilę obecną tyle z mojej strony na dziś. Mam nadzieję, że jeśli będziecie mieć jakieś pytania czy coś, zadacie je w komentarzach i po prostu zrobimy sobie jakieś Q&A w najbliższym czasie. Na chwilę obecną myślę, że tyle z mojej strony. Jeśli coś mi się jeszcze przypomni, to będzie na pewno w opisie dopisane. Trzymajcie się i oby ten rok 2022 był dla nas serwisowo równie owocny. Jak najmniej FHM 7110 i tym podobnych wynalazków, a jak najwięcej przyjemnych DHX-ów w piątek do serwisu Wam życzę. Trzymajcie się, cześć!